Cześć! Dzisiaj, tak jak zapowiadałem, pokażę trochę multi w naszym cudownym kodzie cztery Modern Warfare. E, dobra, no to tak. Gramy na moim już trochę zrobionym koncie. No to co, zaczniemy może najpierw od prezentacji takiej gry bardziej. Odświeżanie listy. Jak widzicie, serwerów jest sporo. Mamy oczywiście e, możliwość filtrowania. To nie, dołączmy do chyba moich jednych z ulubionych serwerów. Czyli poszukamy ich. Moment. Eee, a i było. Deathmatch drużynowy oczywiście. Szukamy. O, nie ma moich ulubionych serwerów chyba. Nie mam tego moda. Eee, Okej. Okay. E, zaczekajcie chwilkę. Ja muszę się rozłączyć. Okej, już mam. Miałem po prostu filtrowanie źle ustawione. Ale, że tak powiem, brat pomógł. <laughs> Się nie chciało, chciało tego szukać, sam pewnie bym nie zauważył. Dobra. Mm, zagrajmy sobie na e, Bakot. O dobra, niech będzie to. Tak. To jest dość fajna plansza. Ech. Teraz czegoś ode mnie mama chce, wiecie co, za chwilę zagram. Okej, jestem. Nie, ten głos według mnie jeszcze jest za, za głośny, więc go prawie nie będzie słychać, wiecie. O. Spoko. E, tak. No co na tutaj się rzuca? Albo mamy automatyczne jakieś opcje, klawisze do wyboru. Ja zazwyczaj jestem tymi Amerykanami. Możemy wybrać swoją klasę. Stworzyć ją, to dopiero od jakiegoś. A tu są... To... Eee, zagramy sobie na tym. Tu jest lekko zmodyfikowana już broń, jak widzicie. Tak. O cholera! Ha. G trzy sześć C jest. O! Tak. Teraz automatycznie zbalansowało, że tak powiem. Okej, uruchamiamy radar. <laughs> Bez sensu. O. Bardzo dziękuję, kolego. G trzy sześć C?
Tam są gnoje. Ach! Okej, to nasze. Tak wiem, laguje mi się. E! No wytyfy. A, ten mnie rozwalił, spoko. O nie, a nie, dobra, to nasz. Gra jest ogólnie dość fajna. Tutaj też. Ej, zginął gnój. Jednak bywają właśnie tacy gnoje, co przyłażą tutaj z wielkimi strzelbami. Według mnie to jest trochę bez sensu tak biegać z największą maszynówką. Ach, no właśnie. A to akurat była snajperka. A snajperzy są... To jest, jak wiecie, jedna z moich ulubionych broni. O cholera. Dobra, wbijamy na górę, trzeba posiekać naszych. Ja pierdolę. Aj! Coś nas trafiło. Snajper. Właśnie to jest taki idiota, co sobie wziął wielką maszynówkę i myśli, że jest wielki. Prawda, nie ma to jak ludzie, którzy przychodzą, czekają, puszczają szecha, zabijają mnie. Jest tak cudownie. O. No. Tak więc, tak, to jest na tyle. <laughs> Gier jest sporo, jest sporo ciekawych dodatków. Tutaj możemy tworzyć swoje klasy, jakieś wyzwania mieć. O, jakieś nowe coś wyzwania karabinów snajperskich odblokowane. Pistolety maszynowe. A K U, co tutaj trzeba? <laughs> W głowę. <laughs> To niezbyt. A tego co trzeba mieć. Dobra. Lecimy. Zagramy sobie jeszcze troszkę gry. Ja wiem, ja dobry nie jestem, ale...
W którymś z najbliższych odcinków pokażę <laughs> jeszcze jakąś... E, dodatek na pewno jakiś pokażę, bo to jest ciekawe. E, ciekawym dodatkiem jest dodatek paintballowy. Paintballowy. O tak, sorry. Się zawsze kolegę szczepię, że ja źle wymawiam. <laughs> A mi to wisi. Jezu, ale lagi. Czekajcie, niech się ogarnie trochę. A to dlatego, że mój brat własna neta i mi teraz laguje. Ale nie, wiecie, jednak na takich lagach to, to nie ma sensu grać, bo to... O Jezu, ale laguje. Dragunow, bardzo fajna snajperka. Okej, dobra. To co, na tym skończymy ten odcinek. Jeszcze w jednym odcinku pokażę tylko, jak się klasy tworzy i to będzie koniec na multi z takim bez dodatków. Może jeszcze zrobimy jakiś odcinek właśnie, że taki sobie gram. Okej, dobra, no to tradycyjnie komentujcie, subskrybujcie. I do następnego odcinka. Cześć!